To miał być zwykły jesienny poranek. Liście szeleściły pod butami dzieci wbiegających do szkoły podstawowej nr 7 w małym, przemysłowym miasteczku Kozielsko. Klasa 8B, grupa 17 uczniów, z których większość znała się od przedszkola, miała właśnie zacząć zajęcia z biologii. Ich nauczycielka, pani Jagoda, przyszła tego dnia do szkoły nieco później niż zwykle z powodu awarii samochodu. Kiedy weszła do sali 208, zamarła. Klasa była pusta. Tornistry leżały przy ławkach. Otwarte zeszyty, porzucone długopisy, jeden plecak nadal się kiwał, jakby ktoś dopiero co go postawił. Wszystko wyglądało tak, jakby dzieci w jednej chwili po prostu wyparowały. Dyrekcja natychmiast wezwała policję. Rozpoczęło się śledztwo, które wstrząsnęło całą Polską. Rodzice uczniów, w szoku i rozpaczy, zaczęli pojawiać się przed szkołą, nie wierząc, że ich dzieci mogły zniknąć tak po prostu, bez świadków, bez hałasu, bez jakiegokolwiek śladu. Monitoring szkolny był bezużyteczny, wideo z kamer zostało dziwnie uszkodzone, a nagrania między godziną 7:58 a 8:07 zniknęły. Detektywi próbowali odzyskać pliki, ale nawet specjaliści z warszawskiej centrali nie byli w stanie niczego odtworzyć. Zaczęły pojawiać się teorie, porwanie, masowy wybryk młodzieży, a nawet sekta. Media zalały Kozielsko. Reporterzy stacji telewizyjnych rozstawiali się z kamerami pod szkołą i przed domami dzieci. Władze próbowały zachować spokój, ale w powietrzu unosiło się napięcie. Ludzie zaczęli szeptać o dziwnych rzeczach, jakie miały miejsce w ostatnich tygodniach, o dziwnych samochodach widzianych przy szkole nocą, o niepokojących dźwiękach dochodzących z piwnicy budynku szkolnego. Nikt jednak nie spodziewał się, że sprawa przybierze taki obrót. Pierwszy przełom miał miejsce 3 dni później, kiedy jeden z psów tropiących znalazł coś dziwnego za szkołą, tuż przy linii drzew. Fragment tornistra z naszywką imienia Max, jednego z zaginionych chłopców, porzucony przy leju w ziemi, jakby ktoś wyrwał go z rąk i rzucił. Wokół znaleziono ślady butów dzieci, które prowadziły donikąd. Po prostu się kończyły. Żadnych odcisków dorosłych stóp, żadnych znaków walki. Po prostu cisza i pustka. Policja przesłuchała wszystkich uczniów i nauczycieli obecnych w szkole tego dnia, ale nikt niczego nie widział. Jedna dziewczynka z klasy 7A, Zuzia, powiedziała, że słyszała coś jak dudnienie albo brzęczenie, zanim wyszła z toalety i zauważyła pusty korytarz przed salą 208. Dźwięk, według niej, brzmiał jak wirująca maszyna. Nikt nie potraktował tego poważnie. Przecież szkoła miała wiekowe rury i system grzewczy, który często wydawał dziwne odgłosy. Z czasem śledztwo utknęło w martwym punkcie. Nie było okupów, nie było wskazówek. Zniknięcie klasy 8B stało się największą zagadką w historii polskiego szkolnictwa. Niektórzy mieszkańcy zaczęli wyprowadzać się z Kozielska. Inni trzymali dzieci w domach. Szkołę zamknięto, a sala 208 została zamurowana decyzją kuratorium.
Mówiono, że to dla dobra społecznego. Rodziny nie przestawały szukać. Zorganizowano grupy poszukiwawcze, prywatni detektywi analizowali każdą sekundę dostępnych informacji. Niektórzy zwrócili się nawet do mediów zagranicznych i programów o zjawiskach paranormalnych. Jedna z matek twierdziła, że widziała swojego syna Piotrka w oknie starego autobusu zaparkowanego przy stacji benzynowej 40 km od miasta. Policja sprawdziła każdą kamerę, każdą stację, ale chłopca nie było. Po 2 latach większość rodzin pogodziła się z tragedią. Zorganizowano nawet symboliczne pogrzeby. Postawiono tablicę pamiątkową pod szkołą. Ale nie wszyscy się poddali. Jeden ojciec, pan Jarosław, ojciec Mai, był przekonany, że dzieci wciąż żyją. Zostawił pracę, sprzedał dom i przeniósł się do furgonetki, którą przemierzał całą Polskę, szukając śladów. Śledził fora internetowe, dzwonił do jasnowidzów, odwiedzał złomowiska, opuszczone fabryki, linie kolejowe, stare tunele. I wtedy, dokładnie 6 lat później, w upalny dzień czerwca 2027 roku, na złomowisku w Słowiańsku, ponad 300 km od Kozielska, młody chłopak o imieniu Dominik pracujący przy rozbiórce starego autobusu natrafił na coś, co zmroziło mu krew w żyłach, pognieciony zeszyt z nazwiskiem Maja J. na okładce, zawierający lekcje biologii, datowane na dzień zaginięcia. Zeszyt znaleziony na złomowisku w Słowiańsku wyglądał, jakby właśnie został wyjęty z uczniowskiego plecaka. Kartki nie były zniszczone, zapis był czytelny, a na ostatniej stronie znajdowało się rysowane ołówkiem serduszko z inicjałami EMJOMK, które bez wątpienia należało do Mai Jastrzębskiej, jednej z zaginionych uczennic. Dominik, nie wiedząc jeszcze, jakiej wagi był jego przypadkowe odkrycie, zabrał zeszyt do domu i pokazał ojcu, byłemu policjantowi. Ten natychmiast rozpoznał sprawę sprzed 6 lat. Ręka mu zadrżała. Nie miał wątpliwości, to mogło być przełomem, którego nie udało się osiągnąć przez 6 długich lat. Zeszyt trafił do lokalnej komendy. Policja potraktowała sprawę z początku sceptycznie, ale po potwierdzeniu autentyczności pisma przez biegłego grafologa rozpoczęto nieoficjalne dochodzenie. Wszystko działo się w tajemnicy. Do Słowiańska wysłano grupę specjalną, która przeszukała całe złomowisko. Znaleziono więcej: fragmenty tornistrów, dziecięce buty, stare opakowanie po batoniku z datą ważności do października 2021 roku, a nawet kartkę wyrwaną z zeszytu do matematyki z wyraźnym śladem krwi na rogu. Najbardziej niepokojące było jednak co innego. W jednej z pordzewiałych naczep, przykrytej stertą zgniecionych lodówek i blach, znajdowała się przestrzeń przypominająca prymitywną celę. Na wewnętrznych ścianach znaleziono wydrapane napisy.
Niektóre brzmiały jak dziecięce wołania o pomoc. Mama, tata, boli, jest nas 17, ale ktoś znów zniknął, nie otwieraj drzwi, on nie lubi światła. Śledczy zamarli, gdy jeden z funkcjonariuszy wypowiedział zdanie, którego nikt nie chciał usłyszeć. To wygląda jak miejsce przetrzymywania. Media nie wiedziały jeszcze o znalezisku, ale wiadomość szybko dotarła do pana Jarosława, ojca Mai, który przez przypadek w tym samym tygodniu odwiedził pobliską wieś, szukając dziwnego autobusu, o którym ktoś pisał na internetowym forum dla poszukiwaczy zaginionych. Gdy dowiedział się o odkryciu w Słowiańsku, natychmiast tam pojechał. Na miejscu rozpoznał plecak córki, zielony z wisiorkiem w kształcie pandy, zrobionym z filku. Wstrząśnięty, ukląkł przy złomowisku i nie mógł wydusić słowa. Policja, naciskana przez rodzinę i coraz bardziej rosnące napięcie wśród służb, rozpoczęła pełnoskalowe dochodzenie. Obszar złomowiska został ogrodzony, a śledczy sprowadzili specjalne psy tropiące, które ku przerażeniu wszystkich zaprowadziły funkcjonariuszy do starych, betonowych rur kanalizacyjnych schowanych pod zwałami śmieci. Wewnątrz jednej z rur, przy zakręcie, odnaleziono małą, niebieską tenisówkę z imieniem Ania napisanym markerem. Tym razem nikt nie miał wątpliwości, dzieci były tu przetrzymywane. Ale przez kogo? I dlaczego? Przecież 6 lat minęło, nie było żadnych żądań okupu, żadnych śladów działalności przestępczej, żadnych świadków. Policja zaczęła analizować rejestry własności złomowiska, ale dokumenty były dziwnie niekompletne. Oficjalnie miejsce należało do nieistniejącej już firmy recyklingowej Ekotrans, która zbankrutowała w 2020 roku, a jej prezes zaginął w tajemniczych okolicznościach w 2021 roku. Śledczy dotarli do jedynego byłego pracownika firmy, starszego mężczyzny o imieniu Wacław, który przez lata doglądał złomowiska. Przerażony widokiem funkcjonariuszy i pytaniami, które padały, początkowo nie chciał mówić, ale pod wpływem emocji wyznał coś, co zmroziło wszystkich obecnych. Oni przyjeżdżali nocą. Zawsze po cichu. Autobus bez świateł, kierowca w czerni, z dziwną blizną. Zawsze mówił tylko jedno zdanie: niczego nie widziałeś. A ja nie miałem wyboru. Grozili mi. Na pytanie, kim byli oni, Wacław tylko spuścił wzrok i powiedział cicho: to nie byli ludzie jak my. Policja zignorowała to zdanie jako wynik traumy, ale pan Jarosław zaczął drążyć temat głębiej. Skontaktował się z niezależnym dziennikarzem śledczym, który specjalizował się w historiach o porwaniach i tajemniczych zniknięciach dzieci w latach 90. Wspólnie zaczęli analizować wszystkie znane przypadki porwań klas szkolnych, które były rzadkie, ale występowały najczęściej bez żadnych wyjaśnień, podobnie jak w Kozielsku. Następne dni przyniosły kolejne odkrycia. Wśród porzuconych metalowych skrzyń znaleziono resztki przenośnego laboratorium, probówki, strzykawki, notesy z dziwnymi oznaczeniami, a nawet zdezelowaną kamerę z uszkodzoną taśmą. Technikom udało się odzyskać jedynie kilka sekund nagrania, rozmyty obraz dzieci siedzących w kręgu, milczących, zgaszonych, jakby byli zahipnotyzowani. W tle słychać było mechaniczny szum, a potem przeraźliwy pisk. Obraz urwał się nagle, jakby ktoś brutalnie wyłączył urządzenie.
Wiedząc już, że dzieci były naprawdę obecne na złomowisku, śledczy ogłosili oficjalnie wznowienie śledztwa. Ale zanim doszło do konferencji prasowej, pan Jarosław, który nie spał od 3 dni, zauważył coś dziwnego. Na jednym z kadłubów zniszczonego autobusu ktoś wyrył palcem napis: „Znalazłeś nas? On jeszcze tu jest”. I wtedy wszystko się zmieniło. Kiedy pan Jarosław odczytał napis wyryty na kadłubie autobusu „Znalazłeś nas? On jeszcze tu jest”, wstrzymał oddech. Nie był pewien, czy to żart, czy kolejna fałszywa wskazówka. Ale coś w tej wiadomości, coś w tej niepozornej frazie, pisanej palcem po rdzy, sprawiło, że jego serce zaczęło bić szybciej. Był pewien jednego, to napisała jego córka. Styl pisma, sposób łączenia liter znał go z kartek, które Maja wrzucała mu do teczki, gdy zapominał śniadania. Ostrzegł policję, ale nocą wrócił sam na teren złomowiska, niosąc jedynie latarkę, latami zebrane notatki o zaginięciu i modlitwę, że jeszcze nie jest za późno. Zaczął przeszukiwać wraki jeden po drugim, aż natrafił na stary, pordzewiały autobus szkolny bez tablic. Drzwi były zaspawane, ale przez jedną ze szczelin dobiegał stłumiony, rytmiczny dźwięk, jakby ktoś z wewnątrz z trudem oddychał. Pan Jarosław nie myślał długo. Znalazł łom i zaczął rozrywać wejście, ignorując krwawiące dłonie. W końcu usłyszał cichy jęk. Kiedy otworzył drzwi, z wnętrza buchnął odór stęchlizny i wilgoci, ale jeszcze bardziej przerażający był widok. Na podłodze leżała wychudzona postać, młody chłopak, może 19-letni, cały brudny i przerażony. Miał na szyi breloczek z napisem Kamil 8B. Policja przyjechała natychmiast po jego zgłoszeniu. Kamil został zabrany do szpitala, gdzie przeszedł szereg badań fizycznych i psychologicznych. Wszyscy spodziewali się, że będzie zszokowany, otępiały albo milczący. Ale on mówił. Mówił długo i bez przerwy, jakby trzymał to w sobie przez 6 lat. Jego słowa wstrząsnęły nie tylko lekarzami, ale też funkcjonariuszami i rodzinami. Kamil opowiedział o dniu zniknięcia. O tym, jak nauczyciel biologii został zastąpiony przez nieznajomego mężczyznę w czerni, który poprosił klasę, by zeszła do piwnicy szkoły na specjalne zajęcia terenowe. Kiedy zeszli, drzwi zamknęły się za nimi automatycznie. Zgasły światła. Usłyszeli dźwięk, który przypominał wirujący silnik, a potem obudzili się już gdzie indziej w ciemnej, metalowej przestrzeni, która z czasem okazała się jednym z przekształconych autobusów ukrytych pod złomowiskiem. Dzieci były przetrzymywane osobno. Autobusy, jak powiedział, były przerobione na cele. Każdy miał swoje okno czasu, ekran pokazujący tylko jeden widok, szarą ścianę z zegarem bez wskazówek. Dostawali wodę i jedzenie, ale tylko od czarnego mężczyzny, którego twarzy nigdy nie widzieli. Czasem słyszeli, jak ktoś inny krzyczy. Czasem jeden z nich znikał na zawsze. Kamil nie wiedział, ilu zostało, ale był pewien, że część z nich żyje. I jedno powtarzał ciągle, z przerażeniem w oczach: on tu nadal jest. On nie chce, byśmy odeszli. Śledztwo przybrało niespodziewany obrót.
Policja odkryła pod złomowiskiem system podziemnych tuneli prowadzących do nielegalnej instalacji laboratoryjnej. Znajdowały się tam dziesiątki pustych kapsuł przypominających komory sensoryczne. W dokumentach odnalezionych w zardzewiałej szafie znalazły się wzmianki o eksperymencie adaptacyjnym oraz notatki o testowaniu neuroprzekaźników pod wpływem izolacji sensorycznej, ale kto za tym stał? I co dokładnie testowano na dzieciach? Na jednej z kartek widniał podpis: Dr E. Morawski, Instytut Badań Psychologicznych Nowych Granic. Gdy policja próbowała zidentyfikować tę osobę, okazało się, że nie ma żadnego śladu po takim instytucie w rejestrach. Co więcej, nazwisko Morawski widniało już kiedyś w aktach jako podejrzany o nielegalne eksperymenty na ludziach w latach 80., który zaginął po zamknięciu jednostki badawczej w Bieszczadach. Czy to możliwe, że człowiek ten powrócił? Czy przez dekady przygotowywał swój eksperyment, wybierając dzieci jako ofiary? Kamil został przeniesiony do bezpiecznego ośrodka, ale nocami krzyczał. Mówił, że czarny go znajdzie. Że światło go nie powstrzyma. Lekarze zaczęli podejrzewać syndrom psychotyczny, ale nagrania z monitoringu szpitalnego pokazały coś niepokojącego. W jednej z nocy, tuż przed awarią systemu, kamera uchwyciła czarną sylwetkę stojącą przy łóżku Kamila. A potem ekran zamigotał, a chłopak zniknął. Znowu. Media eksplodowały. Ludzie mówili o duchach, rządowych eksperymentach, spisku. Policja ogłosiła oficjalne zamknięcie złomowiska i przekazanie sprawy jednostce specjalnej ABW. Ale dla pana Jarosława to nie był koniec. On wiedział, że dzieci nie zniknęły przypadkiem. Kamil był pierwszym, ale nie ostatnim. Co więcej, był przekonany, że Maja nadal żyje. I wtedy, tydzień po zniknięciu Kamila, pan Jarosław otrzymał paczkę. W środku znajdowała się tylko jedna rzecz – polaroidowe zdjęcie jego córki, trzymającej kartkę z napisem: Tata, nie przestawaj mnie szukać. Zdjęcie było datowane na dzień poprzedni. Paczka z polaroidem Mai była ostatnim dowodem na to, że ktoś wciąż pociąga za sznurki. Została wysłana z Głuchołaz, miasteczka oddalonego o niemal 400 kilometrów od złomowiska. Jarosław natychmiast wyruszył w podróż, a po dotarciu do lokalnego punktu pocztowego dowiedział się, że kopertę wrzucono do skrzynki o 4 rano. Monitoring? Oczywiście zniknął, dysk został skradziony z serwerowni w noc poprzedzającą jego przyjazd. To nie był przypadek. Ktoś bardzo chciał, by nie zostawić żadnych tropów, ale zarazem chciał, by Jarosław szukał dalej. Jarosław, mimo zmęczenia i ran na duszy, nie ustawał. Skontaktował się ponownie z dziennikarzem śledczym Pawłem Gawrońskim i wspólnie połączyli fakty. Głuchołazy, złomowisko, opuszczona linia kolejowa, której nitka łączyła oba miejsca. Kiedy zaczęli przeglądać stare mapy przemysłowe, odkryli coś jeszcze. Istniejąca do lat 70. podziemna sieć łącząca ośrodki badawcze i magazyny wojskowe, przebiegająca dokładnie pod obszarem złomowiska i opuszczonymi stacjami kolejowymi. Większość z tych tuneli została zabetonowana, ale nie wszystkie.
Wspólnie z grupą ochotników, byłych żołnierzy, ratowników i speleologów zorganizowali nieoficjalną ekspedycję. Dotarli do jednej z zapomnianych stacji, gdzie pod warstwą gruzu i wody odkryli masywny właz prowadzący w dół. Z każdym metrem w głąb temperatura spadała, powietrze stawało się gęstsze, a sygnał GPS zanikał. W końcu dotarli do żelaznych drzwi oznaczonych numerem 208, dokładnie takim, jak sala, w której wszystko się zaczęło. Za drzwiami rozciągał się korytarz oświetlony bladymi lampami fluorescencyjnymi. Pomieszczenia po bokach przypominały laboratoria porzucone w pośpiechu, z przewróconymi krzesłami, niedopitą kawą w plastikowych kubkach, notatkami pełnymi niezrozumiałych wzorów. W jednym z pokoi znaleźli tablicę z napisem Projekt, cicha klasa obok, zdjęcia dzieci z 8B, wszystkie opatrzone numerami. Każde zdjęcie miało inny kolorowy kod, niebieski, czerwony, czarny. Jeden z kodów czarny oznaczał etap trzeci, podmiot niestabilny, zatrzymany na obserwacji. Wtedy usłyszeli dźwięk, jakby szuranie kroków. Grupa stanęła jak wryta. Z drugiego końca korytarza wyłoniła się postać wysoka, w czarnym płaszczu, z twarzą częściowo przysłoniętą maską chirurgiczną. Mężczyzna mówił spokojnym, nienaturalnie pozbawionym emocji głosem. Przedstawił się jako Morawski, ten sam, który figurował w dokumentach z czasów PRL. Powiedział, że dzieci zostały wybrane, że były kluczem do przyszłości adaptacji człowieka do warunków izolacyjnych poza Ziemią, jakkolwiek szalenie by to brzmiało. Gdy próbowali go zatrzymać, zapaliły się czerwone światła, a głośniki zawyły alarmem. Morawski uciekł w głąb tunelu, zostawiając za sobą zdezorientowanych członków ekspedycji. W tym samym czasie Jarosław odłączył się od grupy, kierując się intuicją, a może sercem ojca. Otworzył boczne drzwi oznaczone tylko literą M. Za nimi znajdowała się cela niewielka, słabo oświetlona, z pryczą, wiadrem i jedną dziewczyną siedzącą w kącie. Miała długie, splątane włosy, a jej oczy były przerażone, ale czujne. Kiedy uniosła wzrok, Jarosław upadł na kolana. To była Maja. Żywa, ale coś było nie tak. Maja mówiła cicho. Z trudem rozpoznawała ojca. Przez 6 lat była poddawana eksperymentom sensorycznym, psychicznym, chemicznym. Codziennie powtarzano jej, że nikt po nią nie przyjdzie. Że świat o niej zapomniał. Ale nie zapomniał. Jarosław wziął ją na ręce, ale zanim zdążył wyjść, usłyszał kolejny komunikat z głośników. Aktywacja protokołu końcowego. Zabezpiecz jednostkę M. Uciekali przez labirynt korytarzy, ale drzwi się zamykały, ściany drżały. W ostatnim momencie znaleźli wyjście prowadzące na powierzchnię przez szyb wentylacyjny.
Z pomocą reszty grupy udało się ich wyciągnąć na zewnątrz. Kiedy wyszli na powierzchnię, cały kompleks eksplodował, jakby ktoś celowo go samozniszczył. Media nazajutrz huczały od doniesień. Państwo odmówiło komentarza. Policja zaprzeczyła istnieniu tuneli. Ale Jarosław miał dowód: Maja. Ona przeżyła. I mimo że nie pamiętała wielu szczegółów, jedno wiedziała na pewno: nie była jedyna. Inni żyją. Gdzieś. Może znów uwięzieni, może obserwowani. Historia zakończyła się konferencją prasową, na której Jarosław, już nie jako zrozpaczony ojciec, ale jako wojownik o prawdę powiedział: Nie przestawajcie szukać, nawet jeśli wszyscy wam powiedzą, że to koniec. Bo prawda nie zniknie tylko dlatego, że ją zakopiemy pod złomem. A gdzieś, na starym osiedlu, pewien listonosz wrzucił do skrzynki kopertę bez znaczka. W środku znajdowało się tylko jedno zdjęcie. Klasa 8B, siedząca na tle szarej ściany, z napisem na tablicy. Zajęcia rozpoczną się za chwilę. Prosimy o ciszę.